Siemanko, witam was w drugim odcinku dzisiaj. Jest święto, znaczy nie wiem, czy to święto można nazwać, ale no generalnie jest Halloween dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy wybieracie się gdzieś na Halloween. Nie obrażę się. No ja prawdopodobnie za niedługo, jak wy to widzicie, to za parę godzin sobie idę. Może wam coś podpowiem. No powiem wam coś. Zostawcie subika, łapkę w górę i komentarz napiszcie, czy idziecie na Halloween. Nie no, więc nie wiem. Mam taki jakiś problem z tym. Dobra, widzimy się, jak to przejdę, bo trochę to zajmie. Let's go, checkpoint mamy. Lecimy, hop, hop, hop. Kurde. Kolejna ciężka przeszkoda. To zaraz już koniec mamy. Ale no to naturalne jest chyba, że się na końcu robi najtrudniejsze. Cyk, cyk. No i... Nie! Że tak bardziej, bardziej pionowo. O tak. No i tak. Może spróbujemy zrobić tego. No. To jest jak w Squid Game. Nie. Problemy. Nie. Najgorzej. Tylko tam były szkła, które trzeba było wybierać. A tu masz te nie szkła, które trzeba wybierać. I doskoczyć tam w ogóle. Hop. Żyję? Nie żyję. To jest. What the hell? Coś mi się ścięło. Ja nie klikam, nie?
Co jest? What the hell? Hmm. Czekajcie, spróbujmy tak. Hop, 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 hop. Nie, może bym dał troszkę trzy, czekajcie. Hop, hop. Dobra, zatrzymujemy się. I hop, hop. Nie. To trzeba tak raz się odbić od jednego maksymalnie. Hop, hop, hop. Bo ja to źle robię, ja spróbuję tak po prostu. Nie wiem, czemu on... Co jest nie tak, widzowie? Dobra. Nie wiem, widzowie. Przecież ja tym nie skręcam. Czekajcie, robię restarta. No i żebym widzowie zrestartował. Wyrzuciłem ją na początek. No cóż. No ale mam nadzieję, że wam się poprzedni odcinek podobał. Wiecie, wylogowało mnie. Musiałem to przechodzić od nowa, w sensie no dosłownie od nowa musiałem przechodzić, bo się nie zapisuje. Ale już jestem. Nie pamiętam, gdzie dokładnie byłem, ale chyba tutaj. I hop. No i zaraz tutaj przechodzimy sztywniutko. I pięknie. To sobie wystarczy w sumie przejść. Nie. Hop. Hop. No i pięknie. Tyk. I, i, i jesteśmy. To już będzie... O kurde, to będzie ciężkie.
Dobra, hop, hop. Aj. Dobra, już wiem, o co chodzi. Trzeba robić coś takiego, po prostu lekkie, małe skoczki. Lekkie, małe skoczki. Hop, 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 hop. Let's go. Nie. No nie, widzowie. Jak ja już skaczę, jak już spadam, także o, op. Nie no, jak to tam przeskoczyć? Dobra, aj. Hop, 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 hop. No i pięknie. Przechodzimy sobie most. Schody takie w górę kręcone, które znikają. Hop. O. Nie. Ja to nie. dziewięćdziesiąty czwarty poziom. Ajajaj. Dobra, cyk. Boczkiem to już było. Hop. Dobra. W sensie wiem, że nie powinienem dotykać tej lawy, tylko właśnie tak jak teraz. Ale jak można, to... To to jest połączenie jakby dwóch. Czyli tego sprinta i skakania po znikających bloczkach. No teraz musimy poczekać, aż się buduje i lecimy. Zwycięzca, uhu! Jak to by się używa? Uhu, lecimy. Jak to by się używa?
Poczekajcie, ale sprawdźmy to. Bierzemy sobie speed razy pięć. A ja wziąć. Weźmy sobie to i chciałem jeszcze coś sprawdzić. No jak tego się używa? Co ja, ja, jak to? A. Dobra. Dobra. I widzicie, przeszliśmy całe obby. O, pokażę wam z lotu ptaka. Lecimy do góry, do góry, do góry. Tak prezentowało się całe obby z góry. Wygląda tak dosyć słabo, ale to było na tyle w tym filmie. Cześć!